Tom, czyżbyś chciał powędkować z Garym? Niestety Gary ma tylko jedną wędkę. Ale przecież Tom to wynalazca, prawda? Wow, twoja wędka wygląda super klawo, Tom!
Hey, hey. Mm-hmm. Mm.
Haha, chyba musisz jeszcze trochę potrenować, Tom. Ho, ho! Weźmiesz łyka, Tom? Bleh, ten sok był stanowczo za stary. Tom, zwijaj żyłkę, chyba coś złapałeś. Co to może być? To jest rekin! Tom, on ugryzł twój hak! Okej, może tym razem uda nam się złapać rybę? O, znów coś złapałeś. Ciągnij, Tom! O nie! Tom, zaraz utoniesz! Zrób coś szybko!
Super silniki odrzutowe?
Uh-huh. Hey, hey, hey.
Doskonale!
Woo! Whoa! Woo! Way!
Tak jest, Tom! Cała naprzód!
Ma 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 ma. Woo! Mm. Ho ho ho. Hey, hey. Huh? Ah.
Gary, może ty pomożesz Tomowi?
Uh-huh.
Co to może być? To ratownik Chad. Chad, co tam robiłeś na dnie? Nurkowałeś sobie? Haha, ależ z ciebie gruba ryba!
Hey.
Wow, jesteście jak super surferzy!
Ah. Ha ha. Ah. Ha ha. Way.
Nie tym razem, rekinku!
Oh. Yay!
Cześć, Walter. Kari organizuje imprezę urodzinową?
Mm.
Chcesz upiec całą masę pączków?
Mm.
Myślę, że Tom ci z chęcią pomoże.
Hey. Oh. Woo. Ha ha.
Aha, maszyna do robienia pączków.
Yay! Ho ho ho.
Teraz będziesz mógł zrobić tyle pączków, ile tylko chcesz, Walter.
Uh-huh.
Jedziemy do Kari.
Oh.
Kari, zobacz.
Hey.
Tom wymyślił maszynę, która pozwoli Walterowi zrobić całą masę pączków.
Hey. Huh?
Masz rację, Walter. Zaczynamy pieczenie.
Mm-hmm. Mm.
Mmm, wyglądają smakowicie. Wszystkim smakują. Gratuluję, Walter.
Ooh. Ho ho ho. Oh.
Tom, chyba coś nie tak z tą maszyną. Wydaje dziwne dźwięki. Tom, zobacz! To jest gigantyczny pączek. Uważajcie! O nie, on zaczyna toczyć się po ulicy. Cherry, Amber, uważajcie na gigantycznego pączka. Kieruje się w stronę parku. Dalej za nim. Dzieciaczki, uważajcie! Tom, musisz powstrzymać tego szalonego pączka.
Mm.
Masz już jakiś pomysł?
Yay! Mm-hmm. Hey. Huh?
Pistolet na klej. Okej, wypróbujmy go, zanim ten gigantyczny pączek coś zniszczy.
Way! Ah. Uh. Uh. Oh.
To nic, spróbuj jeszcze raz.
Uh-huh. Yay!
Ho, ho, ho. Yay!
Tak, udało się! Przykleiliśmy go!
Yay!
Och, mało brakowało, ale udało ci się nas uratować, Tom.
Mm.
Ale jesteś pewien, że jest dobrze przyklejony?
Uh-huh.
Haha, świetny pomysł! Zrobiliście z niego statuetkę!